Witam serdecznie, moi drodzy. A więc zobaczcie sami, że każdy z nas odkrywa swoją własną prawdę na podstawie różnych wydarzeń, w które się wplątał, które gdzieś się pojawiły w jego życiu, w jego świecie i na podstawie tego, tej wewnętrznej drogi, jakby to powiedzieć, rozwijamy się, tak? Rozwijamy się i czasem właśnie, będąc w jakiejś iluzji, będąc w jakimś schemacie, nie jesteśmy w stanie go zaobserwować, nie jesteśmy w stanie go zdiagnozować, no bo tkwimy w tym, nie? I tak samo widzicie, że na szerszą skalę wielu ludzi gdzieś tam e, można wszystko sprawdzić. Słuchajcie, teraz wszystko można sprawdzić, e, wszystko jest gdzieś tam na bieżąco pokazywane, e, różne informacje, czy to świata zewnętrznego, czy w sprawie rozwoju własnego, swojego, świadomości, duchowości, czegokolwiek, jak zwał, tak zwał, e, można wiele rzeczy zweryfikować. Wiele rzeczy też my na podstawie właśnie tego, co my czujemy, e, ogarniamy. Więc słuchajcie, w momencie, kiedy jesteśmy w stanie to wszystko zweryfikować, często wielu ludzi taka prawda, prawda, która ich własna prawda, tak? Bo to każdy patrzy na wszystkie sytuacje ze swojej własnej perspektywy i, bo mówię, każdy jest na innym poziomie, niech będzie tej świadomości, tego rozwoju, tego wszystkiego, co obecnie przechodzimy, tego wszystkiego, co obecnie przerabiamy. Więc każdy z nas inaczej postrzega po prostu pewne rzeczy, pewne wydarzenia, czy to ze, ze swojego wewnętrznego, jakby to powiedzieć, ze swojego wewnętrznego, jakby to powiedzieć, no, otoczenia, czy rzeczy, które przychodzą faktycznie z, z zewnątrz gdzieś, nie? Wcześniej powiedziałem z wewnętrznego oczywiście, czyli ze swojego serca to, co przychodzi, to czujemy, że powinniśmy zrobić, a nie robimy tego, bo boimy się, co się stanie, nie? Czyli to jest też taki program, że dalej kalkulujemy, czyli na przykład czujemy, że powinniśmy na przykład, nie wiem, wyjechać gdzieś, zmienić jakąś pracę, nie wiem, skończyć jakiś związek, albo po prostu zacząć robić to, co czuliśmy. Na przykład ktoś marzył, wiele z takich historii, gdzieś nawet chyba ten Daniel Carnegie to opisywał też w jednej z książek, że pewna pani chciała całe życie malować, jednak jej mąż mówił, nie no co ty, cała rodzina mówiła, nie no co ty, gdzie ty będziesz malować, dawaj tu kury trzeba karmić i tak dalej, i tak dalej. Więc pani karmiła kury, kosiła trawę, mąż umarł i w wieku siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat ona postanowiła malować, tak? I w momencie, kiedy zaczęła malować, jej obrazy stały się jednymi z, z bardziej chodliwych w ówczesnych czasach, czy nawet do tej pory. Można to sprawdzić, to na pewno jest jakaś historia znana, która była opisana, że pani zaczęła rysować i nagle, nagle, jakby to powiedział, zmieniła swoje życie i stwierdziła, że więcej przeżyła w ostatnich dziesięciu latach, odkąd zaczęła malować, niż przez całe, załóżmy te siedemdziesiąt wcześniejsze, tak? Więc zobaczcie, że ta Te programy, w które dziś uwikłaliśmy się od początku, tak, które zostały nam wgrane nieświadomie, czy to mówię przez naszych rodziców, otoczenie, szkołę, system, no bo to mówię, możemy się skupić na każdej poszczególnej płaszczyźnie, czy to, wiecie, szkoła, czy, czy kościół, czy później te wszystkie różne inne instytucje, które gdzieś wiedzą, wiedzą, czują, jak powinniśmy się zachowywać, jak powinniśmy żyć, jak powinniśmy, wiecie, no ogólnie tutaj funkcjonować właśnie w stworzonym sztucznie społeczeństwie, że wszyscy robią to samo i kto myśli inaczej, albo czuje, albo gdzieś właśnie wychodzi poza te ustalone schematy, no to zauważcie, że no tak tacy ludzie gdzieś mają, jakby to <laughs> powiedzieć, no to pierwsze spotkanie z takimi ludźmi, tu pajęczyny jakieś, to pierwsze spotkanie z tymi ludźmi, jakby to powiedzieć, nie u każdego, nie każdy sobie daje radę z nowym światopoglądem, który gdzieś tam ktoś stara się przekazać, bo tak jak mówię, każdy na podstawie tego, co doświadczył, tego, co przeżył, tutaj widzi, widzi tą rzeczywistość, w cudzysłowie oczywiście widzi to, co się dzieje, to, co się dzieje, to, co, to, co przychodzi i interpretujemy wszystko na, na podstawie tego, co już znamy, co poznaliśmy, tak? No i teraz przykład, jeżeli tkwimy w jakimś schemacie, tkwimy, moi drodzy, w schemacie na przykład niech będzie praca, tak? Chodzimy do pracy, której, która nie do końca sprawia nam przyjemność, w której czujemy się gdzieś tam zamknięci, w której czujemy, że stoimy w miejscu i robimy to tylko, jakby to powiedzieć, żeby przetrwać, no bo od pierwszego do pierwszego i tak dalej, i tak dalej. No to mm, boimy się, jakby to powiedzieć, w pierwszym etapie e, zaryzykować i uwierzyć, że może nas spotkać coś lepszego, no bo zazwyczaj e, te myśli na początku są takie, że nie, no tutaj super, jednak jest fajnie i wolimy zostać w tej przysłowiowej strefie komfortu. Tak samo z e, ludźmi, którymi się otaczamy, no jeżeli, jeżeli otaczamy, jeżeli ci ludzie gdzieś tam, e, no mówię, nie za bardzo gdzieś e, rezonują z nami, a my już gdzieś poszliśmy troszeczkę e, do przodu, no to ci ludzie gdzieś ze względu na to, że no mówię, nie, nie rezonują z nami, każdy ma swoją ścieżkę, każdy doświadcza tego, co według niego na ten moment jest najlepsze. No i my, załóżmy, gdzieś poszliśmy dalej, już te systemowe prawdy, jakby to powiedzieć, mamy oklepane, a ktoś dalej nam mówi, nie no co ty, no trzeba praca, etat i tak dalej, tylko tak się da, ciężką pracą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, więc no też otaczajmy się ludźmi, którzy w jakimś stopniu chociaż czują, myślą i zachowują się podobnie. E, dalej sytuacja, tutaj też przykład e, z tą szynką jest dobry, bo to już też na jakimś filmie pewnie mówiłem. E, państwo, wiecie, młoda para gotuje jakąś tam szynkę na, na święta, no i żona odcina dwa końce tej szynki, nie? No i pyta się mąż, mówi, ty, czemu tak gotujesz, po co to odcinasz, nie? On mówi, zapytamy się mojej mamy, no bo moja mama tak zawsze gotuje. Poszli do tej mamy, mamy się pytają, ej mama, czemu tą szynkę tak odcinamy te dwa końce, nie?
No i mama mówi, kurde, wiesz co, to jest przepis babci, nie jestem pewna, zapytamy się za tydzień babci, jak będziemy na obiedzie. No i cała rodzina do tej babci jedzie, no i mówią, ty no babcia, co to dajesz, te rogi tej szynki odcinasz, czemu to tak, mówi, to robisz, nie? A babcia tak patrzy na nich i mówi, bo miałam mały garnek, mówi, i musiałam odcinać końce, bo mi się nie mieściło. No i czasem właśnie te różne stereotypy, te programy, wierzenia, różne przekonania dziedziczymy w takiej formie, bo jakby to powiedzieć, ślepo ufamy różnym autorytetom, mówię rodzinie, wszystkim innym w koło. A tu chodzi o to, żeby sprawdzać samemu, bo jeżeli coś sami sprawdzimy, doświadczymy, to to już jest nasze, nie? Tak samo zobaczcie, że ludzie, którzy przeżyli jakieś podobne, podobne doświadczenia, e, niech będzie ktoś tam uciekł, nie uciekł, tylko dostał drugą szansę, nie przeszedł na tamtą, na tamten świat jeszcze, tylko został tutaj, miał jakiś, nie wiem, ktoś wypadek, to ci ludzie są w stanie siebie zrozumieć, nie? No bo e, gościu, który, jakby to powiedzieć, prawie odszedł, opowiadający tą historię, na przykład ziomeczkowi, który, który, który no nie doświadczył takich sytuacji, miał fajne sielankowe życie, no to raczej się nie, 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 nie dogadają, jakby to powiedzieć, nie złapią vibe'a, mimo że każdy z nich by się starał na sto procent, nie? Bo ta druga, ten drugi człowiek tego nie doświadczył, ten drugi człowiek tego nie, nawet go to nie musło, więc nie jest w stanie sobie tego, jakby to powiedzieć, niech będzie wyobrazić, co ten dany człowiek, ten jego kolega w danym momencie przeżył, tak? I tak samo z różnymi innymi sytuacjami, jeżeli e, przeżyliśmy, nie wiem, niech będzie, odszedł z domu ktoś bliski, no to nie zrozumiemy, nie zrozumie nas ktoś, może zrozumie, ale nie w takim stopniu. No chodzi mi o to, że wiecie, o co chodzi, że ta, ta bliskość, że jeżeli ktoś doświadczył podobnego, podobnej sytuacji, podobnego wydarzenia, no to jest w stanie, jakby to powiedzieć, dogadać się z tym drugim człowiekiem. Heh, I tu chodzi o to, moi drodzy, że żeby wychodzić właśnie w swoim tempie, z tej iluzji, z tych schematów, tak? Nie musimy z nikim się, jakby to powiedzieć, ścigać, nie musimy z nikim się prze, przekomarzać, tak? Róbmy wszystko w swoim tempie, mówię. Świat też płynie w swoim tempie, rozwijamy się, ta świadomość, mówię, zwiększa się, ta świadomość, no, no nie, nie można powiedzieć, że nic się nie dzieje, bo mówię, tak, <laughs> tak jak mówiłem e, już jakiś czas temu, no nikt, nikt nie przypuszczał, że nie wiem, trzy lata temu e, taka, e, taka, taka rozgrywka będzie nas, e, nas czekała. E, I to mówię, wszystko jest po coś, bo dzięki tym ciężkim, cięższym, bardziej wymagającym sytuacjom z przeszłości, które już przeszliście, zobaczcie sobie sami z perspektywy na swoje życie. E, Jak żyją jeszcze jakieś babcie, zobaczcie, jakieś babcie czyjeś żyją około osiemdziesięciu dziewięciu, dziewięćdziesięciu lat, no to zobaczcie ci ludzie, ile już przeżyli, ile sytuacji, ile różnych, jakby to powiedzieć, końców świata i różnych innych zdarzeń wykreowanych na potrzebę właśnie karmienia energii strachu. Zobaczcie, ile ci ludzi, ci ludzie przeżyli i takich ludzi już mniej rzeczy rusza, tak? Bo mają doświadczenie, wiedzą, jak się już zachować, zdobyli pewne, jakby to powiedzieć, widzą pewne schematy, które gdzieś tam się powtarzają w różnych, w różnych, jakby to powiedzieć, działaniach, schematach tej samej, jakby to powiedzieć, tego samego systemu, tak? Tego samego systemu. E, widzą powielające się rzeczy, powielające się schematy i już, jakby to powiedzieć, nie, nie boją się, nie wchodzą w to, nie karmią tego, tak? E, I tak samo no my, o, będzie burza, tak samo my, e, mówię, każdy idzie w swoim tempie i dzięki tym ciężkim, bardziej wymagającym sytuacjom z przeszłości, które mówię, też na pewno wielu z oglądających, wielu z Was e, przeżyło e, od różnych e, rodzinnych rozterek poprzez różne, e, jakby to powiedzieć, inne turbulencje, które nas, jakby to powiedzieć, ukształtowały. Ukształtowały nas, nadały nam charakter, nadały nam kierunek i dzięki temu teraz, ja to tak przenoszę sobie te doświadczenia z przeszłości, załóżmy, na skalę taką teraz, teraz dużo, mówię, jakieś dokuczania i inne rzeczy. I tak samo, no mówię, różne rzeczy z przeszłości, czyli jak obserwujemy historię, no nie wiem, wojną nikt pokoju nigdy nie, nie zbudował, ani, ani wiecie, zmuszając kogoś do czegoś, ani, ani siłą, ani przemocą, no nie słyszałem, żeby z tego wyniknęły jakieś pozytywne rzeczy dla większych, większej grupy ludzi niż dla jakichś tam ogólnie jednostek. Więc, więc moi drodzy, agresja rodzi agresję, tak? Czyli agresja, mówię, różne konflikty, różne podziały, o właśnie podziały, to teraz też jest słowo kluczowe, podziały, z podziałów nic się, jakby to powiedzieć, mądrego nie, nie urodzi. A zobaczcie sobie, sami doskonale wiecie już o tym, że wszelkie, wszelkiego rodzaju właśnie instytucje dzielą na jednych, na drugich, na, na takich z preparatem, bez preparatu, z takim poglądem, z takim poglądem, z takim poglądem i z takim poglądem i z taką perspektywą i z taką perspektywą. A gdyby ludzie po prostu wszyscy się, jakby to powiedzieć, akceptowali, spoko, mówię, każdy może mieć inną perspektywę. Ja też mówię to, co mówię, nie każdy się musi zgadzać, mam tego świadomość i, i ja to akceptuję, że każdy może powiedzieć, co ty gadasz, gościu, nie? Więc spoko, ja już to, jakby to powiedzieć, przerobiłem, a w drugą stronę załóżmy, nie mam problemu, jak ktoś na przykład, nie wiem, ma inne zdanie, nie? Jak ktoś ma inne zdanie, kiedyś miałem z tym duży problem, bo zawsze mówię to jeszcze, nie wiem, siedem osiem lat temu, sześć, siedem, osiem lat temu, no może już siedem, osiem właśnie, ja musiałem mieć zawsze rację i, i jakby to powiedzieć, czerpałem energię z tego, że gdzieś jakieś tam kłótnie, konflikty gdzieś wzbudzałem ja, nie? Miałem z tego pożywkę i cieszyłem się, jak gdzieś tam powiedziałem kilka zdań i wynikała jakaś, wiecie, dyskusja, w której ludzie się gdzieś, jakby to powiedzieć, no, kłócili na temat, który ja, który ja rzuciłem, tak? Więc ja, ja wtedy sobie obserwowałem i ja wtedy się cieszyłem. I tak samo to działa na, na skalę globalną, nie? Że oni sobie siedzą i cieszą się, jak się ludzie kłócą, jak sobie skaczą do gardeł, jak jedni z widłami chcą odebrać drugim z pochodniami właśnie pochodnie, a ci z pochodniami chcą odebrać im tym drugim widły, tak? Tylko to już jest taki proces, jakby to powiedzieć, proces tak zaawansowany, że mówię, nie każdy sobie zdaje z tego sprawdę, prawdę, bo łatwiej jest człowieka, łatwiej jest człowieka oszukać, niż przekonać go, że został oszukany, bo ludzie często będą bronili do końca swoich racji, do końca swoich wartości, schematów, no bo mm, głupio by im było przyznać się, że, że właśnie, że właśnie dali się oszukać, tak, że gdzieś tam to, to wiecie, superego, które, które jest panem i władcą świata, oczywiście mówię o sobie z, z przeszłości, gdzieś mogło zostać oszukane, gdzieś mogło zostać wplątane w jakieś matactwo, gdzieś mogło zostać wplątane w jakąś iluzję. No i dochodzimy do momentu, że w którym albo dalej tkwimy w tym, w tym, w tej iluzji, tak? W, te, w tej iluzji, w tym, w tym schemacie, który nam nie służy, albo właśnie robimy ten krok i pff, rzucamy się na, mówię, głęboką wodę i e, idziemy w nieznane, tak? To jest to, co ja też mówiłem, umysł, umysł, głowa, e, nasze ego e, zawsze będzie kalkulowało e, i nasze ego może być, jakby to powiedzieć, świetnym, mówię, no głowa jest potrzebna do, do jakichś tam, wiecie, planów, ogarniania i tak dalej, to co chcemy robić, tak? Ale w momencie, kiedy to głowa rządzi nami i kreuje nam jakieś, o taki przykład, nie? Że jeżeli e, głowa podsyła nam, drukuje jakieś scenariusze, tak samo mówię energetycznie, to co mówimy, to co myślimy, to jest zasilanie, nie? Czyli tam, gdzie uwaga, tam energia. Czyli jeżeli nasza głowa podsuwa nam scenariusze jakieś, wiecie, no nie za ciekawe i my tylko żyjemy właśnie w energii strachu, przejmujemy się jutrem i tak dalej, no to to jest taki znak, że nasze ego, nasze ego boi się i jakby to powiedzieć, podsyła nam scenariusze, które tak naprawdę nad, nad którymi zastanawianie się nic nam nie daje, tak? Nic nam nie daje, bo tkwimy, tkwimy w jednym, w jednym położeniu. Więc to nie jest dobra sytuacja, kiedy ego nam drukuje, właśnie głowa drukuje scenariusze, których my nie, my nie chcemy już zasilać, a, a ciągle gdzieś tam te energie strachu się przebijają, bo gdzieś tam coś zobaczyliśmy, gdzieś tam coś usłyszeliśmy. I ego boi się tego, że, że, mm, że nie będzie już aż tak bardzo ważne, no bo ego, zobaczcie, albo o przeszłości myśli, co mogliśmy zmienić, przeszłości nie zmienimy, a ego gdzieś tam myśli, o a jakbym zrobił tak, a jakbym zrobiła tak, a jakby było tak, a jakby było tak, no ale nie jest, jesteś tu, nie jesteś tam. I tak samo przyszłość, zobaczcie, przyszłość tak samo ego drukuje. O ile to są pozytywne, <laughs> mówię, rzeczy, to jeszcze, to jeszcze spoko, ale jeżeli gdzieś wkręcamy się w jakieś schematy, które, no, które no, nie wzbudzają w nas dobrej energii, dobrego nastawienia, no to znowu ego myśli, co będzie, żeby tylko się zajmować jakimiś rzeczami, nie? A zobaczcie, ani się od tego myślenia nic nie zmieni w przyszłość, ani w przeszłość. A w tu i teraz możemy, możemy działać i możemy coś zmienić, nie? Więc o to, jakby powiedzieć, chodzi, żeby być w tu i teraz i później na przykład już działamy, działamy w wielu rzeczach, bo to nieraz będą wracały, to normalne, że nie, o już działam z poziomu serca, już wszystko super, każda decyzja w moim życiu jest idealna. Tak życzę każdemu, żeby było, ale nieraz sami wiecie, że natura ludzka jest e, zagmatwana i nieraz e, gdzieś potrzebujemy e, jeszcze jakiś tam impuls kontrolny dostać, żeby się nastawić na e, odpowiednie tory swojego życia, nie? E, więc e, na przykład później, gdy już przejdziemy ten proces i umiemy to odróżnić, no to słuchajcie, e, serce, mówię, współpracy z główką e, daje wspaniałe efekty, gdzie to, mówię, zasilamy pozytywne schematy, e, myślimy, jak rozwiązać jakieś problemy, o ile myślimy właśnie jakoś tak jeszcze głową bardziej, więc głowa wtedy pomaga nam rozwiązywać problemy, tak? Pomaga nam liczyć, pomaga nam podejmować jakieś decyzje i, i wtedy jest ok, ale wtedy, no mówię, jak w momencie, gdy jest ok, w momencie, gdy, mówię, jesteśmy w tu i teraz i nie, nie dramatyzujemy ani do przodu, ani do tyłu i w tu i teraz właśnie wszystko jest przydatne, głowa jest przydatna, wszystko gra i skupiamy się na tym, co możemy zmieniać w tym momencie, a nie skaczemy gdzieś i wiecie, wpadamy w jakieś letargi albo jakieś inne sytuacje, które no oprócz, oprócz patrzenia w sufit za wiele nie, nie wnoszą, tak? Więc jeżeli zdajemy sobie sprawę z różnych właśnie mechanizmów, ograniczeń, które przechodzimy, bo zobaczcie, każda sytuacja może wrócić do nas. Zerknę, żeby mi pamięci starczyło, bo odwrotnie telefon włożyłem. Każda sytuacja do nas może wrócić w takiej albo innej formie, czyli na przykład niech będzie jakieś, niech będzie jakieś, mówię, rozstanie, jeżeli rozstaliśmy się z kimś i miało nas to czegoś nauczyć, czyli na przykład nie być, jakby to powiedzieć, zazdrosny albo gdzieś tam nie, nie wiem, nie, nie, nie wchodź komuś na głowę w związku i tak dalej, bo boimy się, baliśmy się, jakby to powiedzieć, rozstania i tak bardzo gdzieś chcieliśmy kogoś na, na siłę trzymać, że to się przerodziło w, w, niech będzie w toksyczny związek i później przy następnym na przykład partnerze mówimy, o dobra, teraz będzie inaczej, ale jeżeli wchodzimy w ten następny związek znowu z, jakby to powiedzieć, tą zaborczością i z możliwością, że e, z możliwością, że możemy znowu kogoś stracić, to po jakimś czasie te w przysłowiu stare, wiecie, nawyki obudzą się, nie? Tak samo w rodzinie. Ktoś gdzieś tam, nie wiem, całe życie słucha, słucha mamy. Tak samo może być, niech będzie, niech będzie ktoś całe życie słuchał jakiegoś autorytetu, bo tu możemy, każdy, mówię, może każdy ma pewnie inny, inny, jakby to powiedzieć, inną sytuację do rozwiązania i każdy może sobie podstawić co innego. Więc niektórzy, niech będzie, ktoś słuchał całe życie mamy, przy każdej decyzji mamy się słuchał, mama odchodzi i nagle taki ktoś, no, nie wie co robić, nie? Nie wie co robić, no bo No bo wszystko mama robiła zawsze, nie? No i jesteśmy rzuceni na, na głęboką wodę, bo wcześniej nie podejmowaliśmy żadnych decyzji. Wszystko było za nas robione, słuchaliśmy tylko mamy. Albo nie wiem, tak jak mówię, wiem, dobra, wiem, żeby nie było, że znowu mówię, nie wiem za dużo. Albo na przykład mówię, autorytety jakieś, którym sami nadaliśmy, mówię, wartość. Jakieś, wiecie, gwiazdeczki telewizyjne, które za kasę robią wszystko. Mówię, nie wszyscy, oczywiście w każdym środowisku są ludzie spoko i tacy, którzy jeszcze się uczą. I tak samo mówię, w jakimkolwiek kraju, w jakiejkolwiek sytuacji. Są ludzie, którzy się jeszcze uczą i są tacy, którzy już są spoko, nie? No i pewnie tam jeszcze inni też, którzy są bardziej spoko i tak dalej, i tak dalej, no ale każdy, każdy się uczy i na podstawie tych właśnie bardziej wymagających sytuacji my jako, mówię, społeczeństwo, jako ludzie, jako wolne, wielowymiarowe istotki możemy się rozwijać, możemy doświadczać i przechodzić pewne schematy, nie? Wybiłem się z wątku teraz tego ostatniego, ale to nic. Tam mi chodziło o to, że a, autorytety, czyli tu słuchaliśmy mamy, dobra, a tu, moi drodzy, słuchamy jakiejś, mówię, telewizyjnej pani, którą gdzieś tam wypromowała się z, z wiecie, no z tego, jakby to powiedzieć, samo nakręcającego się kółka atencji i, i słuchają tej ludzi, tej pani ludzie, bo ona grała w jakimś tam serialu, no i na pewno mówi rację, na pewno nikt by, na pewno by nie kłamała moja ulubiona aktorka, albo, albo by mówiła inaczej, może nie, żeby nie było, że kłamała, tylko na pewno moja ulubiona aktorka chce dla mnie jak najlepiej i na pewno wszystko, co poleca, jest sprawdzone przez nią i ma fantastyczną wartość, nie? No dużo ludzi jeszcze wierzy gdzieś w takie różne schematy. No i chodzi o to, żeby to ogarniać, no bo mówię, jeżeli bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, nie? No bo zobaczcie, z sercem, jeżeli kierujemy się sercem, to serce jest odważne, serce się nie boi, serce myśli, myśli, nie myśli, czuje i robi, nie? Mamy czasem coś wpada, pyk i robimy. Nie wiemy, skąd ta myśl jest, nie, nie wiemy, skąd, nie wiem, ta myśl jest, ale czujemy, że to jest to, nie? Że o, dobra, to jest teraz etap na, na to działanie, na nie wiem, na, na kupienie słonia, na wyjazd do Afryki albo na e, wynajem jakiegoś, nie wiem, biznesu, rozkręcenie, znaczy nie wynajem, e, albo jakieś inne rzeczy i wpada nam pomysł, nie wiem skąd. I to jest, czujemy, że to jest fajne, że nas to od, od środka, jakby to powiedzieć, elektryzuje, więc to są takie rzeczy, które gdzieś e, wpadają, jakby to powiedzieć, znikąd i są naszymi zapalnikami do, do działania, nie? E, no i tu na skalę widzicie światową, globalną jeszcze podsumuję tylko, też widzicie, że e, to wszystko, co przychodzi, a teraz, teraz powiem wam, że nie wiem, bo im mniej mi gdzieś tam wysyłacie tych różnych, różnych artykułów, także ja tam nawet w tym momencie nie wiem, co tam się do końca dzieje. Tutaj mówię, spoko się żyje, wszystko jest fajnie, mówię, świeci słońce, pada deszcz, także wszystko jest w swoim naturalnym rytmie. Mamy czerwiec, już połówkę, także wszystko fajnie się układa i mówię, to na czym my się skupiamy, to rośnie. Każdy zapewne gdzieś ma jakieś teraz w tym okresie przebudowy życiowe i właśnie do niektórych nie chce dotrzeć to, że gdzieś mogli zostać oszukani i mm, no i dalej tkwią sobie w tych schematach albo przychodzą im ponowne, ponowne lekcje, tak? No i mówię, każdy może robić to, co chce, jeżeli nie krzywdzi nikogo swoim działaniem. Więc moi drodzy, niech każdy robi to, co chce, tak jak mówię, nie krzywdząc, nie krzywdząc yy, drugiej istoty, jednostki i idźmy w tym wszystkim do przodu. Starajmy się ogarniać to, co możemy ogarnąć, starajmy się rozwijać na tych płaszczyznach, na których możemy się płaszczyzn, na których możemy się rozwijać, na których sami widzimy, że coś jeszcze możemy mm, zmienić, na których coś możemy poprawić. I no i tyle. No i każdego dnia, jeżeli będziemy minimalnie chociaż lepszą wersją siebie, albo minimalnie zrobimy coś w jakimś w kierunku, do którego dążymy, no to o to chodzi, to jest największa wartość, jaką, jaką dajemy sobie i innym, bo tak jak mówię, to co życzymy sobie, życzymy też innym, bo wszyscy jesteśmy połączeni, jesteśmy kroplą, kroplą w oceanie, jak i zarówno całym oceanem, tak? Także moi drodzy, dzięki wielkie za wszelkie wsparcie, dzięki wielkie za wszelkie rozmowy, dziękuję bardzo za wszelkie historie, którymi się też dzielicie. Serdecznie zapraszam jeszcze na grupę, linki będą jakieś tam różne pod filmem. Także wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo za wszelkie interakcje, do zobaczenia i miłego dzionka.